Siema Grudziądz. Jadę świątecznym tramwajem do Tarpna. A teraz wracam na Rządz wzdłuż linii tramwajowej. Mijam bibliotekę, Z U S, tutaj więzienie. Pierwsza choinka. Centrum. Mikołaj Kopernik. W tle bazylika. Teraz rynek. Druga choinka. I stajenka. Ponownie Kopernik. Józef Haller. Tutaj Fieldorf. Ulica Toruńska. Galeria Alfa. Nowy przystanek kolejowy. Chełmińska. Osiedle Kopernika. Jan Heweliusz. Kolejny mural. Tutaj kościół. Komenda policji Żeromskiego. Mój tramwaj. Straż pożarna i Daniele. Nowy kościół. No i dogoniłem mój tramwaj. Na razie.